Cześć słodziaki, witajcie, witajcie, czas na kolejny odcinek z Coin Master. Dawno nas tam nie było i obawiam się, że jesteśmy ogołoceni z wszystkich pieniędzy. No niestety jest tego takie ryzyko. Ktoś z Was właśnie pisał mi w komentarzach, że jak nie wyda wszystkich pieniędzy i wyjdzie z gry, to później dzieją się tam takie cuda, najazdy i gdzieś tam kradzież skarbów, że wracają do pustego konta. No ale od tego jest gra, żeby to nadrobić, także zobaczymy, co tam się zaraz dzieje. Oczywiście zostawcie kciukasa do góry, jeśli seria Wam się podoba. Dajcie też znać, jak Wam minął dzień, na jakim jesteście etapie w Coin Master, ile macie wiosek. Wszystko chciałabym wiedzieć oczywiście. Także szybciutko do roboty, kciuki do góry, a my zaczynamy. No i oczywiście na wejściu pierwsze gifty. Gratulacje, mistrz monet wysyła Ci monety oraz zakręcenia. Całkiem sporo, 37,5 miliona oraz 100 zakręceń. Zbieramy oczywiście, bardzo mnie to cieszy. Wow, zobaczcie, ile mamy zakręceń. <gasps> Ponad 1000! O matko! No dobra, fajnie, mamy zebrane kolejne zakręcenia. Ile to będzie razem? 1145. O matko. Dobra, tutaj nie mogę chyba zebrać i wysłać, bo mam maksimum. No właśnie. 1145 i 50 podstawowych, tego jeszcze chyba nie było nigdy. Kolejny jakby rekord, jeśli mogę to tak nazwać. Tak więc co? Tak więc nie pozostaje mi nic innego, jak zacząć dzisiejszą grę. Oczywiście dzienna premia. Zobaczymy sobie, co uda nam się wykręcić. Może coś całkiem fajnego, jeśli chodzi o kwotę. Uwaga, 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 uwaga. Zbliżamy się do wysokiej kwoty. 2 miliony, 2 miliony. Ach, przeskoczyło, dobrze, bo byłoby tylko 300 tysięcy. Także spoko, całkiem fajna kwota, udało się ją zebrać. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy za powiadomienia? Set Blast, jakieś 30% dodatkowych nagród. Zbierz 20 świnek, aby wygrać. No oczywiście będzie jakiś kolejny skarb i tutaj jeszcze trwa jakiś sezon. Aha, to jest ten turniej jokerów, który już był. No dobra, to co? Lecimy kręcić. Oczywiście uaktywniamy sobie nasz super zakład razy 3. Można nawet razy 10 i razy 30? Razy 100? O matko. Czyli co? Teraz mam razy 100? Czy nie? A, dobra. Teraz będę miała razy 100. Dobra, muszę obudzić mojego liska, żeby on to zobaczył. Słodziaku, zjedz coś.
I chodź ze mną zobaczyć, ile ja tam mam, słuchaj, zakręceń i jaką ja tam mam stawkę, bo po prostu jestem w ciężkim szoku. Przy okazji nagrody zwiększą się tam o 30%, bo nasz lisek dostał specjalną karmę. To co? Kręcimy. I będzie schodziło 100 zakręceń za jedno. To jest duże ryzyko, bardzo duże ryzyko, bo strasznie szybko skończą mi się zakręcenia. Ale zobaczcie, momentalnie w ogóle realizuję wszystkie zadania. I momentalnie mamy kupę kasy, momentalnie mamy skarb, kolejne zakręcenia. Te 85 to nawet na raz nam nie starczy. O wow. O wow. Dobra, zaraz muszę stop nacisnąć, bo zaraz się skończą. Dobra, czekajcie. Trochę chyba przesadziłam, bo ja mogę nie doczekać żadnego najazdu. Wiecie co? Zrobię ten razy 30. O, ten będzie taki optymalny. Widzieliście, ile już udało mi się zebrać kasy? Po kilku zakręceniach 135 milionów, więc jakby no kwoty są kosmiczne. Dobra, mamy atak. I tutaj też będzie większa kwota? Tak, razy 30, jeśli się oczywiście uda. Jest! Udało się. 800 tysięcy razy 30, 24 miliony z jednego ataku. No jestem w szoku, nie spodziewałam się, że mogą być tak duże stawki. W turnieju Jokerów chyba polecimy trochę do góry. Zbieramy kolejne gifty. 45 zakręceń, super. Dobra. Monetki, monetki. Ach, już myślałam, że prawie będzie najazd, ale nie, jeszcze nie. Kolejne zakręcenia wędrują na nasze konto. Widzicie, jak szybko realizują się te zadania przy takich dużych zakładach. Kurczę, gdybym wiedziała, że uda mi się trafić na najazd, to bym zrobiła to razy 100, bo na przykład najechać na taką wioskę Macieja i 8 milionów razy 100, no to jest niewyobrażalna kwota. Ale razy 30 też będzie super. Oczywiście karty, które pomogą nam potem zebrać całe kolekcje. <clears throat> Ja już, słuchajcie, na razy 3 zakładzie się cieszyłam, a tutaj razy 30. Wow. Naprawdę kosmiczne kwoty. Mamy atak, znowu, razy 30. No i mamy 6 milionów, mimo tego, że zablokowała nasz atak. Dobra, świnki się tam zbierają, kolejne zakręcenia dzięki temu będą. Najazd! Będzie najazd! Jest! Uwaga, uwaga, czy uda się wygrać ten skarb razy 30? Dobra, pierwszy udany. Drugi udany. I uwaga, uwaga, trzeci. Jest! Bezbłędny najazd. Listku do roboty.
O wow. O wow, teraz zobaczcie to. Ukradliśmy łącznie 10 milionów ponad i to jest razy 30, czyli 320 milionów powędrowało na nasze konto. <gasps> Takiej kwoty jeszcze nigdy nie miałam. 504 miliony. I co, jeszcze jeden najazd? <clears throat> Trochę bardziej uboga ta wioska, ale co, no nie pogardzimy. Kolejne prezenty do turnieju jokerów. 10 milionów. Super. Zakończyliśmy? 90 zakręceń. <clears throat> No i lecimy dalej. Nie, jednak nie było najazdu. Teraz aż 675 świnek trzeba zebrać, żeby 1000 zakręceń uzyskać. Ach, już myślałam, że będzie kolejny najazd. Dobra, zaraz zrobimy chyba zakład razy 100, bo już mnie kusi. Dobra, tam się zbliżamy do kolejnego prezentu. Dobra, stop, ryzykujemy. Razy 100. Poproszę o najazd, poproszę o najazd. Mam 5 szans, słuchajcie, bo zostawię te 50 zakręceń. O, dobra, mamy 1000 sztuk zakręceń. Te 50 podstawowych zostawię. Czyli jeszcze 10. 10 szans na najazd. Dobra, kolejny 1000 wpadł. Kolejne skarby. O matko, ile tego się posypało. <clears throat> Dobra, kolejne zakręcenia, zaraz będą kolejne 2000. Nie, no ten super zakład się ewidentnie opłaca. I czemu mam teraz złoty przycisk? O wow. No takich stawek to ja tutaj jeszcze nie widziałam. A przy kolejnych 1400 świnkach będę miała kolejne 2000 zakręceń. <clears throat> No tutaj mówiłam, że zrobię stop w momencie, kiedy dojdę do tych podstawowych 50. Zobaczymy, ile uda się uzbierać do tego czasu. Dobra, już świnki prawie są zebrane, czyli będzie kolejne 2000 zakręceń. Na naszym koncie 720 milionów.
Dobra, stop. Stop! Dobra, zmieniamy zakład. Razy 30. A, nie mogę już, mogę razy 3. Ach, no tak, no bo mam tylko 50 zakręceń. Chyba nie uda mi się tych 2000 zebrać. Zobaczcie, 100 brakuje. Dobra, mamy najazd. Aj, szkoda, że teraz razy 3, a nie przed chwilą razy 100. No ale też walczymy o kasę. Aj, tutaj nie ma monet. Dobra, tutaj są. I jeszcze lisek się dokopie. Dobra, nie będzie źle, będą jakieś 3 miliony. Okej. I tutaj brakuje mi 65 świnek do 1400, żeby mieć 2000 zakręceń, więc chyba się nie uda. Dobra, mamy atak. Zablokował mój ruch. Ale zaryzykowałam z tymi stówkami, słuchajcie. Tak chciałam, żeby się uzbierało. Oj, nie udało się. 1341, no może. Mam jeszcze 20 zakręceń. Chociaż nie, bo to za każdym razem by musiały być same świnki. Dobra, mamy kolejny atak. 800 tysięcy. 14, 11, 8, 5 i koniec, koniec zakręceń. Dobra. Teraz mogę wysłać chyba wszystkim znajomym, ale sprawdzę sobie jeszcze karty. Stworzenia brakuje 8 kart, słodycze brakuje 7, luksus rozpoczęliśmy. Dobra, teraz chyba będę mogła prezenty. Zbierz i wyślij wszystko. Zobaczymy, ile udało nam się zebrać. Tutaj też monety. Dobra, trochę się udało. I zobaczcie, mamy kolejne zakręcenia, więc możemy sobie z tego zakładu razy 3 jeszcze kilka razy pokręcić. No i zobaczymy, jaką finalnie kwotę... O, kolejne 30. Jaką finalnie kwotę uda nam się zebrać. Świnek zabraknie około 50. O, jeszcze mamy atak po drodze. Odparty, niestety nieudany.
Ach, już myślałam, że będzie najazd, bo tam taka dosyć solidny skarb jest do zdobycia. Mało tych świnek zabraknie, zobaczcie. Niecałe 30. No chyba, że kurczę, mamy jeszcze 20, no 21, zobaczymy. Chyba się nie uda. 1377 na 1400. Kolejne 3. Jejku, tylko 20 zabraknie. Chyba, że teraz bym 3 wylosowała. No, tarczę. No świnki chciałam. No niestety, nie udało się, ale słuchajcie, z dzisiejszego odcinka i tak udało się zebrać kosmiczną kwotę. 778 milionów. To jest naprawdę cała masa kasy. Jeszcze naprawdę tyle nie miałam. Także słuchajcie, kolejny odcinek będzie mega owocny, bo będę mogła zbudować za to naprawdę kilka super wiosek. Także bądźcie ze mną koniecznie w kolejnym odcinku, żeby zobaczyć moje zmagania i budowanie wiosek. Do zobaczenia! Pa, pa!